Ej, no, y, y, no witam was. No hej, widzowie. Ech, czy... O Jezus, mój komputer znowu. Znowu świruje, wychodzimy z tego Robloxa, nie będziemy w to grać, bo mi komputer wybuchnie, a... To jest właśnie y, typowe dźwięki mojego komputera. Nic dziwnego, nie bójcie się, to nie gryzie. Więc no, nie bójcie się, ale, ale, ale jestem zdziwiony, że wywaliło tamtego live'a. No taki fajny się zapowiadał. Komputer cicho bądź! Tak to żyje się jakimś komputerem. Niby nowy, ale zacina. A, no wiecie. Cicho bądź. Wiem, nie pytaj, co się dzieje z tym komputerem. Dobra, robimy sobie dalej. Mam nadzieję, że... O, uciekł się. No to właśnie, yy, no to taka ciekawostka, no to ja mam tak... <laughs> Brzmi jak czołko, Boże. No to ja mam właśnie tak, yy, jak se gram w Robloxa, no to właśnie to jest taki dźwięk, więc jakbym miał w sumie grać na głośnikach, no to cieszę się, ale gram na słuchawkach. Jakbym miał grać na głośnikach, no to nie byłoby za przyjemnie. Bo teraz gram ogólnie na słuchawkach. Dobra, to se wchodzimy do VagonWeba. Będziemy robić dalej skład. Mam nadzieję, że mój pociąg grzyb się już przesłał. Yy, a, bo dobra, ja nie weszłem w S C I F. A mnie nos boli. No dobra. Wiem, wiem, komputer brzmi tak. Ale się już uciszył, więc no, fajnie, fajnie. Ostatnio dodałem pociągi. Mam nadzieję, że mój się dodał. Nie no, grzybek się nie dodał. Świetnie. Aha, bo ja grzyba nie zapisałem. Nie. Nie. Pociąg grzyb się nie zapisał. Pociąg grzyb. Nie. Dobra, robimy tury kola. Nie. Co? No co? O, le, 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 le. A. O nie. Ech, o Jezus, dobra, kategoria. Tu, tu, kol. Numer. Yy, nie wiem, napiszmy jakiś losowy, nazwa. Burza. Sortuj zero. No, wariant zero. I trasa Żagań, myślnik, szp, Szprotawa, myślnik Niegosławice, myślnik Szprotawa, myślnik Żagań. Ja właśnie mm, y, w dwa tysiące dziewiętnastym y, podczas, y, podczas Lokopikniku dwa tysiące, y, Lokopikniku siedem byłem ogólnie no w kabinie zero czterdzieści siedem i jak mam porównywać do tego, co jest odwzorowane w maszynie, no to trochę to słabo odwzorowali. Po pierwsze kolor, no bo kabina w maszynie jest zielona, a w, re-, a w realu była ona, y, szaro-biała, więc no, wiecie. Ale no, suka już nie istnieje, mm, więc no szkoda, szkoda. Ale no wiesz, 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 jak zaczynam od Żagania, no to jest taki przykład, że po prostu ten skład się zaczyna, no bo to był Turykol. Turykol Burzą jest z dwa tysiące dziewiętnastego i on ogólnie na czele była zero czterdzieści siedem, potem pierwszej klasy jeden, potem, potem był ch-, chyba Wars i potem dru-, i potem były trzy jedynki, a od niedawna nie ma już trzech jedynek, bo są dwie jedynki i, i dwójka, a, w, a to w dwa tysiące dziewiętnastym jeszcze taki jeździł. A to jest przewoźnik Turykol czy Cargo Master? Bo ja nie wiem. Żagań, myślnik Żagań, nie. Żagań, myślnik Niegosławice. No i pociąg. Musimy sobie dać, nie wiem, dajmy sobie tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty siódmy. Chyba wtedy to będzie działać. O, jest. A nie, bo to jest zero ta, zero trzydzieści jeden, no to jest w ogóle dla ciekawskich, o, witam, witam, dzień dobry. Dla ciekawskich to to jest malowanie M D Żagań. Więc no, żagańska suka. Dalej, co dajmy? Może P K P C nas już będzie tutaj nam działało, o jest. Musimy z, z żółtym czołem, bo zielono-zielonej nie mogę dać, no bo... Yy, no bo w tym, yy, o siema, siema, no bo w dwa tysiące dziewiętnastym bo zero czterdzieści siedem miała żółte czoło, a, yy, a no tak, no to zestawienie było tak, ja pamiętam tak. No bo wiecie, no to, to było z cztery lata temu, to ja już no tego zestawienia aż tak dobrze już nie pamiętam. Aha, bo to w dwa tysiące dwudziestym tym, a może na P K... O, o mój Boże, ile tego dodali. Ale, ale zachodnio, po, może lubuskie koleje. O, siema. Siema.
Ale... Dobra. Dalej kolejny krok. I dać tak S S sto pięć. Ja nie mogę, co to by było. Dajmy sobie rok, nie wiem, dwa tysiące piąty, bo to tak, taki rok, w którym najwięcej zdobędziemy. Aha. Ach, u mnie to kiedyś codziennością. U mnie kiedyś E N pięćdziesiąt siedem to była codzienność, a teraz same L. U mnie codziennością kiedyś były wagonowe składy z na przykład y, S P trzydzieści dwa na czele bądź S U czterdzieści sześć, a teraz to, to tylko szynobusy, które są no, często odwoływane, które są albo opóźnione pięć godzin, albo odwołane, albo stoją w lesie z defektem. No, tak się żyje. Y, zero trzydzieści siedem nie miała, miała malowanie P K P C, y, bo y, nawet miała to czerwone, no bo cztery, cztery S U czterdzieści sześć miały malowanie czerwone. Były to tak zero jedenaście, zero trzydzieści dwa, zero trzydzieści siedem, zero czterdzieści osiem i potem one wszystkie zostały wrzucone do jednego wora i zostały pomalowane na niebiesko. Pozdrawiam. Dobra, lecimy dalej. Y, może to w P K P będzie. O, jest, dobra, ale nie ma czerwonego. Aha, bo to... Weźmy sobie lata dziewięćdziesiąte, no bo wtedy no jest większa szansa. A weźmy sobie, nie wiem, tak to jest, jak się robi drugie kole. Nic nigdy nie pójdzie ci pomyśl. U mnie tak samo. No. Co jest? Czemu nie mogę w ogóle takich wagonów znaleźć? Aha, o, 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 dwa tysiące pierwszy. O to tam, jak się nie mylę, to dwa tysiące chyba drugi czy pierwszy mniejsze spółki wstało P K P C, jakieś P K P C, P K P R, P K P I C. O, mały ten, mały pizdryczek w dawnym malowaniu lubuskich. Takie pizdryczki jeżdżą dalej, ale w innym już trochę malowaniu. To jest P R. Dajmy P K P. Niby taki krótki skład, niby taki prosty, ale ile jest zamieszania z tym? No chyba P K P I C takich nie ma. Ach. A więc coś nie chce wyjść. Jest osiemdziesiąte lata. O, no wreszcie! Nie, bo ja mogłem dać to! Ja nie mogę! Co ja żem zrobił? Mogłem dać lepszego zrobić, Kola.
O, co jest? O, i gotowe. Dodaj nowy pociąg. Teraz macie podgląd na mój super skład. To jest mój super skład. I tak się prezentuje. Yy, ogólnie, no w dwa tysiące dziewiętnastym jechałem tym składem na relacji T. Najbardziej co pamiętam, to jak zero czterdzieści siedem manewrowała w Niegosławicach, to wystawiłem głowę, no i no i paras, no i ten, dym z silnika po prostu z tego, z jej kominami do twarzy naleciał. Taka ciekawostka. No dobra. Dodajmy nowy pociąg. A y, chcecie, e, e, chce ktoś, żebym ocenił składy w VagonWebie, to podajcie swoje niki, jeśli oczywiście macie. Bo jak tak, to będziemy z, e, oglądać Ilostan. Y, Ilostan. Nie S P. Y, ja chcę wam po... Bo ktoś się mnie ostatnio pytał Ilostan S U czterdzieści sześć, bo ktoś się mnie ostatnio pytał w ogóle o tego. Y, ktoś mi ostatnio pisał, y, pokaż, bo ty tak mówisz, że znasz te S U czterdzieści sześć, to po, to powiedz, skąd masz te informacje. No to ja mam właśnie z Ilostanu i różnych stron. No tu sobie wejdźmy przykładowo, bo ktoś chyba nie wie, bo osoba, która do mnie pisze, chyba nie wie, że istnieje coś takiego jak Ilostan. Więc tak, tutaj mamy zero dwadzieścia dziewięć, no i ona ma już O R niestety. Yy, została odstawiona w Węglińcu. No niestety. Kres, ale jak dla mnie, no niestety czarne chmury nad każdą serią lokomotyw kiedyś będą i nawet nad tymi gryfinami już kiedyś będą nad nimi czarne chmury, więc, więc no wiecie. Ile nas jest w ogóle? Ech. Poczekajcie, napiję się wody chwilę. Dajcie mi się napić, bo ja tu, bo mi już gardło przysycha. Pozwólcie się mi biednemu napić. Ech. Ale pyszna.
E, e. O. Bym się tu jeszcze udławił wam. Dobra, to zróbmy se skład. Dodaj nowy pociąg. Ile już to trwa? O. Ja tu jestem jedyny na live. No, no. Nie jesteś jedyny, nie jesteś jedyny, bo moje konto tutaj jeszcze jest jedno, no bo ja na telefonie mam odpalony czat, no bo tak to bym normalnie nie mógł z komputera samego wam na czat spoglądać, a więc telefon to taki mój pomocnik, który stoi obok komp-, który stoi opar-, który stoi na biurku, więc no wiecie. Więc no wiesz. Yy, zróbmy se pociąg może kolei dolnośląskich. Albo nie, dobra. Zróbmy se pociąg w P C R. A więc tak. Przewoźnik. Yy, P K... Nie, Polregio. O Jezus, przepraszam was widzowie najserdeczniej. Dobra. Nazwa to będzie zwykły Polregio zero. I trasa Orłowice, myślnik Kobrowa, myślnik Paletowce, myślnik Nowa Łęka. No i przewoźnik Polregio, trasa Orłowice, myślnik Nowa Łęka. Yy, więc tak. Wypeł... Aha, jeszcze pociąg, no dobra. Każą mi tu pociąg zrobić. Ała! Aaaa! Uuu, fotel palcem przyczasłem. E, dobra, e, gdzie tu jest P K P I C, bo mi już wzrok wysiada. O, jest P R E K. Aha, bo tu teraz jest P R E K. P R E K. Jest dobrze. Napisałem zawsze Polregią. O, jest! A nie, bo to jest S A sto trzy kolei, jak się nie mylę, opolskich, bo opolskie ma te takie te pasy, a te, a koleje, poczekajcie, bo, bo w P C R jest zachodniopomorskich i on nie ma tych tutaj tych, nie ma tych tych, nie ma tych niebieskich, tych, tych wszystkich. Jest tylko ramka niebieska ta. Ale nie wiem dokładnie, jak to wygląda, no bo jeden do jeden nie da się tego porównać. Ale wpiszmy se pomorskie.
Mm, Pomorska Bonanza jest, ale w sumie jak mamy robić jakiś skład do Nowołęki. Co to jest? Aha, przewo-, przewozy regionalne. Ale w sumie możemy zrobić jedną rzecz. Możemy zrobić skład przewozów regionalnych. Przewozy regionalne P R. Bo ogólnie P C R jest stylizowany na dwa tysiące piąty. Więc no, więc wiecie, nie róbmy takich tych, takich skoków. P R. To jeszcze było P R. Ale, aha, weźmy sobie dwa tysiące drugi, bo tam jest ten S A sto, sto jeden, bo w P C R dawniej był S A sto jeden. Bo niektórzy mogą nie wiedzieć. O, siema, witam, witam. Y. Co, jesteś się za... A dobra, nie, bo nie zmieniłem sobie tego. Muszę... Ale dajmy sobie dwa tysiące siedemnasty, bo wtedy jeszcze te kursowały. Jak się nie mylę. O. To jeszcze był wtedy... O, jest. Polregio wtedy to jeszcze było. Y, no. To jeszcze było wtedy Polregio. No i właśnie takie składy kiedyś się robiło do Nowołęki. Osiem, Filu dwa zero. Witam, witam. Z palca se ściągnę. Dobra. No i miłośnik kolei z Żagania. I taki skła-, e, takie skła-, takie składy kiedyś się robiło w P C R. A potem w sierpniu, wrześniu, w sierpniu gdzieś usunęli S A sto jeden i S N sześć, y, osiemdziesiąt jeden. Co prawda S N osiemdziesiąt jeden był zepsuty i nie dało się nim jeździć. To S A sto jeden pamiętam bardzo dobrze. Smutek dla gracza P C R. Brak danych. Ale nie wiem, czy nie wiem, czy, z-, czy o dwudziestej. Yy.
Biurka. Ała. Jeszcze teraz kolanem przywaliłem. A. No i dodaj nowy pociąg. Zobaczymy, czy już mój Tugykol się dodał. VagonWeb. O, wyjadę tutaj krzesłem. A więc no. S. Tamte. Mm. Jest tak, Krokus, Eurosprint, Śmielec. Ja chyba sobie dziś do Zebrzydowej pojadę i nagram I C Łużyce. Ale możesz też przecież z tego. A to, a to I C Łużyce jedzie w sobotę? A to teraz I C Łużyce jeździ też w soboty? Ciekawe. O Jezu, co to jest? A to I C Łużyce jeździ, jeździ też w soboty? A to I C Łużyce też jeździ w soboty. Mm, ciekawe. Ale dobra, teraz wam pokażę moje składy. No powoli się zbliżamy do końca live'a, bo jeszcze sobie mogę w sumie wam do tej dwudziestej pierwszej... dwudziestej pierwszej dziesięć wam mogę w sumie przyciągnąć tego live'a. No nie chcę aż tak długo trzymać was ten, a więc pierwszy skład E C Krokus. Tutaj mi się pomyliło, tutaj miało być, że połowę jedzie ten, ten, ten Trax, a połowę jedzie S U czterdzieści sześć. No ale no niestety nie, nie dopatrzyłem tego i no się pomyliłem, ale przynajmniej nie jest, że przez Żagań jedzie zelektryfikowany. Ale, ale yy, kiedyś, w sumie niedawno, ale ja pamiętam kiedyś, z dwa lata, tak, dwa lata temu, byłem sobie na stacji Żagań, no wtedy miałem już kanał, ale brak pamięci w telefonie nie pozwolił mi tego zrobić zdjęcia. Niestety. Yy, no to, no to byłem w, yy, w tym, no mam zdjęcie, jak siedzę w kabinie tego, tego, tego sto jedenaście E D, bo w Żaganiu był wtedy sto jedenaście E D, ale nie, ale nie wstawiam wam tego zdjęcia. No, po pierwsze, że tam jest kabina i tam były prywatne rzeczy i było tam widać kawałek pana, a po drugie, no nie chcę, nie chcę swojej twarzy na pewno wstawiać.
No ale, da, no ale y, pamiętam, że byłem wtedy, ale to chwilę był i odjechał. I co ciekawe, jechał szlakiem Żagań-Bieniów. Gdzie, jedna, y, gdzie dziesiątego listopada był tam wypadek. No, to jest mój też taki składzik. To jest E C Eurosprint. Jedzie on. Wrocław Główny, Bolesławiec, Węgliniec, Cottbus. Możesz z tego Mikol z Łużyc nagrać. Jakby oczywiście taki istniał. K D, po prostu zwykły K D do Legnicy. Nic specjalnego. Po prostu zwykły mały ten z K D. Polregio Śmielec. Z, z tym, z podwójnym pizdryczkiem. Taki se składzik. A więc tak. Regio Kamieńczyk, Ża-, Żary Głogów. No i tu, tu było pierwszy raz, kiedy korzystałem i robiłem samemu jakieś składy na VagonWebie. No i się za bardzo nie znałem. Robiłem właśnie takie składy. Nie pytajcie. Albo taki skład już jest bardziej realny. A więc Telka Komencjał. A więc tak. Mamy tutaj, jak dla mnie taki skład by była rewelacja. Rewelacja taki skład. Tylko zamiast tego może sto czterdzieści sześć. Bo to jakiś... Bo to jest gama ogólnie, no gama... Ja gamę kilka razy widziałem, ale nigdy nie jestem jakimś... Nie, za bardzo nie lubię gamy przez ten swój wygląd, a... A coś gamu podobne to jest sto trzydzieści dziewięć, którego mam dość, bo wygląda jak gama, ale samo to, że on po prostu on ciągle jeździ. trzydzieści dwa to się czuje, jakby jechała, jakby E P zero pięć jechała. Takie mam właśnie standardy, dajcie. No dobra, pora kończyć. No i takim akcentem kończymy mój pierwszy udany live, więc dziękuję.